Pokémon, czy je wszystkie masz?
To nie będę robić siar.
Coś tam.
Nie bardzo, chyba nie.
Kari! Ta zniewaga krwi wymaga i w ogóle kurde.
Hejka, witajcie w kolejnym odcinku Mistrzowie Minecrafta i Magii. Okazało się, że od jakichś 10 minut Karimiri nagrywa, a ja o tym zupełnie nic nie wiem, jak zwykle.
Ja też nie wiedziałem. I polazłem gdzieś i nie wiedziałem, gdzie jestem przez chwilę.
Kto by się spodziewał?
To tak.
Także mamy padający dzień.
No okej, dobra, ale te wszystkie rzeczy, co żeście przed chwilą wymienili, dlaczego to ma być moja wina, że nie wiedzieliście, gdzie jesteście?
No bo Kari nie chciał wyjść.
Bo ja bym się znalazł, gdybym wiedział, że nagrywamy.
No?
No to trochę się zmieniło w domku.
Okej.
Oczywiście ja to robiłem.
Troszeczkę. Troszeczkę.
Tak, tak. Janak założył bułazerię.
Miejmy teraz w dupie Kariego.
Ta, boazerię.
Boazerię, jak to się tam mówi.
Będę ją potem zdrapywał, żeby zanieść do nowego domku, który gdzieś tam powstanie. Zobaczymy.
Ej, serio przydałoby się zutylizować ten deszcz, nie żeby coś.
Ja myślę, że ja znalazłem Pokebola, znalazłem również stalowy sword.
Wow, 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 wow. Zbieram gliny.
Wow, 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 wow. Stop here for the second. Pokeball? Did you find Pokeball?
Tak. Tak, gotta catch 'em all.
Give me this shit.
Nie, no to jest z tego, z... jak to się nazywa, z MineFactory. Łapiesz w nie moby i wrzucasz w dziwne miejsca.
A to nie. A to nie. Ja chciałem Pokebola. Złapałbym Kariego i wywoływał go na walkę z Charmanderem.
No mam 3, jednego ci dam. <laughs> Dzięki. Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć.
Spoko.
Znalazłem również kwarc. Będziemy mogli zaraz zrobić młynek.
Żebym jeszcze pamiętał tą piosenkę z intra, to bym ci zaśpiewał. Ale nie pamiętam. To nie będę robić siar.
Pokémon, czy je wszystkie masz? Coś tam.
Nie bardzo, chyba nie.
No tam było coś takiego, potem było, że... Cholera, też nie pamiętam.
Złapię wszystkie Pokémon.
Tak, tak. Ja nie wiem, ja wolałem po niemiecku, fajnie się nazywały.
Nie oglądałem.
O, nie ma deszczu, nareszcie.
Jej.
O, wreszcie. Już mnie uszy nie bolą od szumu.
Zawsze możesz sobie zmniejszyć.
Trzeba było sobie wyciszyć.
Tak, dokładnie.
Właśnie zmniejszyłem sobie, ale i tak mnie bolało. Będziemy potrzebować gliny, no nie?
Tak.
To fajnie.
Ja już wiem, co ja będę chciał męczyć. Railcrafta. O, Railcrafta będę walczył. Railcrafta i Botanię. I... Czy nie wiem, Buildcrafta pewnie w związku z tym również. Bo Buildcraft jest teraz fajny, nowy.
Gdyby było...
Co?
No mów, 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 mów.
Mówię, jest fajny, nowy, mają drony, roboty i trzeba będzie super do nich narobić.
<laughs> Aha, okej. Wiem, do czego bijesz i do kogo. Aczkolwiek gdyby było IC2, to ja bym pewnie męczył to, bo mi się ten mod zawsze strasznie podobał, ale jako że nie ma.
Nie, nie ma IC2. Może w następnym sezonie wróci. Bo...
Może to tak mówisz już od dwóch sezonów. <laughs>
No i od dwóch sezonów jeszcze nie zasłużyli na to. Więc wiesz, o czym to
O.
To ten mod w ogóle jeszcze istnieje?
świadczy.
Tak.
Tak, tak. I ciągle jest w wersji beta. <laughs> Trzy wersje Minecrafta minęły i ciągle wersja beta.
No, tak jak w sumie Minecraft. Minecraft jak dla mnie dalej jest w becie.
No. W porównaniu do tych gier, które ostatnio wyszły i są w alfie jeszcze, to rzeczywiście przynajmniej beta i to taka wczesna.
No.
<laughs>
Ale że Minecraft.
Tak, w porównaniu do na przykład takich gier jak Rust albo jak Ark albo coś takiego. Bo tam naprawdę napchali dużo rzeczy i to fajnie, to znaczy jest słabo zoptymalizowane, ale jest tego dużo więcej niż w Minecrafcie i da się naprawdę fajnie grać.
No. Chociaż teraz w sumie coś sensownego do tego 1.9 widziałem, dodają wreszcie.
Kurde. No, oburęczność.
No, na przykład.
Chodź tu, krowo.
O, dwa kilofy.
Tylko że o takie coś to się trzeba było prosić już od Alfy, nie?
Ze speedem.
Co Kari mówiłeś?
Na dwa kilofy. Z efficiency.
No.
Albo na przykład mi się podoba strasznie to, że Darku wiedziałeś, jak będziemy mieli 1.9, to do DJ Town mamy te glass pane, te szkła.
Aha.
Jak postawisz je pojedynczo, to będzie tylko taki słupek. Nie będzie ten taki krzyż.
Uuu, dużo, dużo lepsze, dużo lepsze,
No.
Uuu, mam wtopę z teksturami Buildcrafta.
rzeczywiście.
Muszę podmienić, cholera, nie mam gearów.
A ja zabiłem właśnie statko krów i mam więcej jedzenia i mam też więcej owiec i będzie więcej łóżek.
Będzie też ta ścieżka w 1.9 na przykład, co nam się przyda.
Cieszcie się, gawiedzi.
Łopatą naciskasz prawym przyciskiem myszy na dirta i masz ścieżkę, nie?
Mhm.
Taki bajerek.
No. A kiedy będzie API dla modów? A kiedy będzie engine?
<laughs> A, właśnie.
Tego nie dostaniesz, przykro mi.
Właśnie.
No to też od Alfy czekają wszyscy na to. Przepisywać to nam szybciej na C-Sharpa.
Kiedy będzie, tak, kiedy będzie wreszcie coś dla tego jaja smoka? Bo ono
Możliwe, że coś niedługo
Jaja smoka.
jest dalej
będzie.
jaja smoka.
Bo ma być też, znaczy już jest zmieniona walka ze smokiem, nie?
No tak, ale
Serio?
No.
tak, jest zmieniona. Całkiem. Od podstaw.
Znaczy no całkiem. Wygląda prawie tak samo, jest troszkę ulepszona.
No, utrudniona.
No. Już tym razem czasami wokół tych kryształów, co w nie strzelasz, to są te iron bary.
Strzały nowe.
I najpierw musisz je zniszczyć, a potem dopiero możesz w nie strzelać. I tam
Chyba mam żelazo, mam dużo żelaza.
portal się pokazuje od razu na początku i smok się nad nim tak jakby regeneruje i żyje ogniem.
I zaraz będę...
Jak nałapiesz tego ognia do butelki, to potem możesz zrobić za pomocą tego Lingering Potion.
Co to jest? Normalnie, ja myślę, że dzisiejszy odcinek ze swojej strony przynajmniej zakończę zrobieniem młynka do kawy, który będziemy mieli lecz.
Ojejku.
To ja w zasadzie niewiele tutaj dodaję.
A ja mam jeszcze dopiero 8 minut, więc nie ma takiego sensu, żeby kończyć odcinek.
No, ja też mam 8 minut.
Za to bardzo chętnie sobie pokopię surowce.
Nie, ja w sumie powiem, że 8 minut to nawet wystarczy. Oj.
Z twojej strony.
No.
A ja będę nagrywać.
Ja bym coś powiedział w stylu: Janak, zajmij się czymś użytecznym, a nie podłogą.
<laughs>
Bo jak na razie to my z Darkiem tutaj kopiemy, a ty, kurczę,
Właśnie.
<laughs>
robisz za tego, za kreatora wnętrz, jak się nazywa?
No, dekoratora wnętrz.
Dekoratora, o.
No, a co mam innego robić? No ja się nie znam na modach oprócz Tinker's Construct.
Zaraz zaczniemy racjonować żywność, jak za komuny, kto jest najbardziej użyteczny. Janak, dostaniesz łopatę i dirt.
O, żryj piach.
No, póki co to ja wam robię, żeby było dobrze w mieszkaniu, ale wy...
<laughs> Zdychaj się z głodu, przynajmniej będzie ładnie. <laughs>
No właśnie.
Prawda. Ty, coś jest nie tak z tym. Nie mogę zrobić tego Quartz Greenstone'a, bo tu jest stone,
Hehe, pieseł. Wow. Wow.
wooden gear i Cestus Quartz Crystal, tak?
Wow. Wow.
Aha.
Wow.
No i co? Dlaczego nie mogę zrobić?
Wow, wow. Wow. Chyba poszedł zabić psa. <laughs> Albo znowu przycisk zapomni naciskać.
A, bo to jest cobblestone na dole.
Nie, dobra, myśli.
I kurczę, musimy zrobić lepszego tego, crafting bencha.
Wszystko mnie atakuje.
Tada.
Wszystko mnie atakuje.
Przecież jest dzień, gdzie ty tam biegasz?
<laughs> Dzień.
No zaraz chwila, ktoś miał mieć dużo wełny na łóżka.
Ty to masz...
Gdzie są łóżka, Janek?
Ja mam, tylko że tak jakby jestem daleko od domu, bo uciekłem daleko od domu, żeby to wszystko znaleźć. A kurde, znowu sobie miecz wywaliłem.
Jezus, straszysz, matko jedyna Kari, idź stąd, a!
Tak. Kurczę, ogarnij się, no. Biegnij, biegnij pomóc Darkowi, a nie <laughs> budujesz dom.
A no, no. <laughs> Nic lepiej mi
Aj.
<laughs>
nie wychodzi, no co mam zrobić?
Jesteś bezużyteczny.
No przecież.
<laughs> I tym oto radosnym akcentem ja kończę ze swojej strony odcinek Mistrzów Minecrafta i Magii. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.
No papa.
Cześć.
Ja nie kończę.
A ja jeszcze nie kończę.
Ja mam gdzieś. Ja mam was gdzieś. Ja nie kończę.
O, w mordę, w mordę, w mordę, w mordę. A kurde, mam jedno serduszko.
Jezus, jak ty piszczysz.
Boże, już myślałem, że tu idziesz.
Nie wiem czemu jak robisz tym chiselem cokolwiek, to jest taki dźwięk, choćby slime cię atakował. Taki mindfuck trochę.
<laughs> Takie fap fap.
No. Bardziej flap flap.
Okej, mam. Mam na dwa łóżka. O, ciekawe.
No to idealnie chyba, nie?
No. Ja się przynajmniej na coś przydałem jednak, nie żebym coś ci sugerował.
Oj.
No nie, bo ja robię dom i to jest takie nieprzydatne, no. Rzeczywiście.
Tak?
Co ja poradzę? Ja nic innego lepiej nie robię. Ja chcę spać.
<laughs>
Wstawaj, kręć korbą.
Że tak powiem,
Założę się, że znowu nagrywa tak z dupy.
kto ma całe drewno?
A to nie.
Janak.
Janak?
Zużyłeś wszystko na chałupę.
Nie, na pewno nie. Z brzozy tam zostawiłem jeszcze. Bo brzozy nie potrzebuję. Albo w sumie mam jeszcze trochę.
Sprawdź w drugiej skrzyni. O, nie ma.
A, nie ma. Chyba jednak Janak wykorzystał, czekaj.
Jeszcze trochę brzozy. No jest brzoza, 37. Weź mnie nie denerwuj. Mówi, że nie.
Komuś rzuciłem łóżko, o sobie też rzuciłem łóżko.
Mi.
Janak, oddawaj moje łóżko.
Masz. Nie płacz więcej.
<laughs> Kari, oddawaj moje łóżko! O, dziękuję. Dobra, teraz chyba powinienem coś zjeść.
Już widzę nagłówek w fakcie. Nie śpię, bo kręcę korbą.
<laughs> Coś takiego. Mamy dużo mięsa z krów, także możemy już powoli budować dom. <laughs>
Czuję jakąś ofensywę przeciwko mnie.
Nie, coś ty wydaje ci się.
A mam patyki. A się zastanawiam, gdzie są patyki. Albo jak się kraftuje patyki. Dark, jak się kraftuje patyki?
Dwie dechy.
Dwie dechy i patyki mam.
Na. Magia. A, bo ja kominek mam, dobra, mam piesek.
Chyba słyszałem Weeping Angel. Tak mi coś...
Szura?
Tak.
Nie mrugaj!
Pitom.
Don't blink!
Ale nie, serio, jak tam jestem w tym korytarzu, to słychać, jak coś szura.
Gdzie?
No tu gdzieś.
Czekajcie, idę.
O Jezus! Słyszałeś? No nie mów, że nie słyszałeś.
Tak. A to może być ten Blaze.
Kurde!
Co? A no, możliwe.
O lol. Kamienny patyk.
Proszę, o proszę, jakie dziwne tutaj się rzeczy dzieją. Czyja to sprawka?
To jest Basalt Rod. Janaka. Myślisz, że gdzie nasze drewno poszło całe?
Aha, no wiele, wiele by to wyjaśniło, dobra. To może sugeruję, żeby iść spać jednak?
Też bym poszedł.
Fajnie, no to ja idę po drewno. Ktoś musi tutaj pracować na rodzinę.
Tata darmozjad robi dom.
<laughs>
Patologia się szerzy na serwerze.
A jeszcze co, będzie, kurczę, synów robić i dzieci sadzić. <laughs> Znaczy ten drzewa.
<laughs> O, płonące zombiaki. Poznałem ich po kratownicy. Musimy ogarnąć ten temat.
Ojej.
Darku, mówiłeś, że idziesz po drewno.
No właśnie jestem po drewno. A co?
Skończyło mi się.
Peszek.
<laughs>
Nic na to nie poradzę, sorry.
Trzeba było budować oszczędniejszy dom.
No właśnie.
Jest ekologiczny, cały z drewna.
A wiesz, ile drzew trzeba było wcześniej na to wyciąć?
No wiem, bo sam je wycinałem.
<laughs>
Wcale nie takie ekologiczne. Uważaj, bo tak jakby na ciebie no właśnie sfokusowany jest creeper.
Dzięki.
Nie ma za co.
Ja nie wiem, ja już nie mam za bardzo co w Minecrafcie robić. Mogę co najwyżej budować i tyle. No nic więcej, no nie chce mi się po prostu.
Jest tyle modyfikacji, Janak, a ty nie wiesz, co masz robić.
No wiem, no ale no... No właśnie. I one mi się nie podobają. Ja uważam Minecrafta za klocki Lego i ja lubię tylko budować w Minecrafcie. Bo do tego chyba był stworzony.
I specjalnie dla ciebie mamy chisel i mamy Bibliocrafta i coś tam jeszcze na pewno dla ciebie znajdzie.
No i właśnie tych modów tylko używam. Mniej więcej z tego powodu tutaj jestem.
No i na niego jeszcze, no i na ciebie jeszcze krzyczą, widzisz?
No właśnie.
Peszek. Ale wiesz, no najpierw zanim zaczniesz budować, to najpierw trzeba sobie zapracować na to budowanie, ale mnie dziwnie broda drapie w brodę. Za długą już mam.
Aha.
Tak.
Zapisałeś się do ISIS?
<laughs> Nie, po prostu jestem leniwy.
No ja nie wiem jak wy, ale ja zwykle jak gram w Minecrafta, zaczynam nowy domek, to buduję sobie najpierw... Znaczy zaczynam nowy świat, to buduję sobie najpierw dom.
Domek.
Tak, a potem umierasz 3 razy, zanim go skończysz, ponieważ umierasz z głodu albo cię, nie wiem, zabijają.
No i fajnie.
A nie, czekaj, grasz na Creative, to także rozumiem w sumie.
Jest fun. Nie gram na Creative bez przesady.
Jest fun. Nie, wcale.
Na Creative to tylko na DJ. A tak to ten... Księga Mistrzowie.
Tak to ten. Kari, nagrywasz?
Może.
Może. I mi się, kurde, skończyło miejsce w ekwipunku. No, pięknie. Janak, wywalam od siebie miecz.
Można.
Przykro mi, wywalam twój drewniany miecz. Wzgardzam nim.
Dobrze.
Dobrze, płoch.
Dark, przyniosłeś to drewno?
Nie, jeszcze zbieram.
Dobrze.
No myślisz, że co, od razu będę do syna marnotrawnego przynosić drewno, które ja nazbierałem. <laughs> Poczekaj sobie.
<laughs>
Ja ci dom buduję.
<laughs> Nam, nie tobie.
No właśnie.
Nam.
No to skądś to drewno musi się wziąć?
No ja, słuchaj, ja zbieram.
Zasiekie. Chociaż skoro nie masz drewna, to robisz coś użytecznego, na przykład jak kręcenie korbą.
Nie, no biega w kółko, no co, czego ty się spodziewałeś?
Nie, ja dalej kopię ten dom.
To będzie kręcił korbą.
<laughs> Dobra, siekiera mi się skończyła. Znaczy mam jeszcze jedno użycie, ale tak trochę jedno użycie to tak mało. I mam tutaj jakąś ciemną wodę i nie wiem, co to jest. Wolę do tego nie wchodzić.
Pewnie sludge.
Nie wiem, nie wyświetla mi się nic.
Spróbuj się wykąpać.
Pewnie sludge.
Boję się. O, widzę Janaka. Janak, ptysiu, niosę ci drewno.
Dzięki.
To zabrzmiało jak groźba.
Ptysiu.
<laughs> Tak, uważaj, bo ci niosę. Drewno.
To mogę wam jeszcze powiedzieć, że w pobliżu chałupy mamy ten Corrupted Node.
O. Skąd wiesz?
No bo jest czarna trawa wszędzie.
A, no tak. Skąd ci ty to drewno by...
Z Chisela.
Dobra, nieważne. Okej. Masz trochę tego.
Może być. Ale brzozowego nie potrzebuję.
Ale ten domek brzydki. No to przynajmniej jakiś zostawisz.
Nie musisz wcale w tym mieszkać.
<laughs> Nie będę. Wyprowadzam się do safe moda. Wyprowadzam się do swojej matki. Okej, no to daj...
No nie wiem, czy z safe...
<laughs> No to daj mi to drewno, którego nie używasz.
Nie wiem, czy z safe modem będziesz miał ładniejszy domek.
No nie, ale... Ale ja będę za niego odpowiadać, tak? Wolę tego nie zostawiać safe modowi akurat.
Też bym nie zostawiał.
<laughs> Wiesz co, ale tak patrząc na ten domek, to tobie też bym nie zostawiał, nie żeby coś.
Spokojnie. Jeszcze nie skończyłem.
Okej.
W zasadzie tym optymistycznym akcentem ja bym skończył swój odcinek. Także trzymajcie się.
<laughs> Okej.
Na razie.
No i cześć.
Pa. A ja dalej nagrywam.
Cykor.
Tylko ostrzegaj, jak zaczniesz swój kolejny,
<laughs>
bo tak.
Boisz się, że ktoś nagra coś niewłaściwego, Janak?
Ja?
Na przykład jak się obijasz, zamiast robić coś pożytecznego, to budujesz dom.
Kiedy?
No na przykład.
Zaraz wyjdę.
<laughs> Wyjdź. Swoją drogą, jak się używa tego chisla, bo ja nie wiem.
Bierzesz chisel.
Bo jestem.
Prawym przyciskiem myszy naciskasz na chisel i wkładasz do chisla drewno.
Aha. Aha. A, okej. A jak się robi chisel? <laughs> Głupie pytanie.
Patyk i żelazo.
Aha. Żelazo!
No jedna sztabka żelaza.
No.
Ale ono się nie zużywa.
Zużywa się akurat.
A.
Serio?
Tak, trochę. Znaczy niedużo.
Znaczy masz pasek, masz pasek tego zużycia żelaza?
Wystarczy. Mhm.
Matko. Jaka nowość.
Chisela, nie żelaza.
W ogóle to trzeba...
Kurczę, żeby ta przestrzeń była jakaś wyrównana chociaż, a on tu kurczę drewnem obił jaskinię.
Kurczę, trzeba tu... No tak, no nie wyrównał <laughs> nic, tylko kurde, <laughs> bohater je kurde nastawiał.
Zęby sobie można wybić.
<laughs> Nie no, śmiechłem.
Ostatnio fajny filmik widziałem. Hitler dowiaduje się o polskich obozach zagłady.
Aha.
<laughs> No, zasadniczo ten fragment upadku się doczekał chyba wszystkich przeróbek na wszystkie możliwe strony. Poszukiwanie elektro i tak jest najlepsze. Ale to o polskich obozach też dobre teksty się sypią.
I w zasadzie chyba trzeba będzie jakieś, nie wiem, skrzynki więcej porobić, bo tutaj już się nic nie mieści. Już nie wiem, wspomnę o tym, że tu jest taki syf.
No ja mówiłem, że będzie syf.
Taki syf!
No, ale błazeria jest ważniejsza, prawda, Janek?
No oczywiście, że tak.
Oczywiście. Może chcecie spać?
Nie, koniecznie. Jeszcze jestem wypoczęty, świeży.
Nie śpię, bo kręcę korbą.
<laughs>
Darku, jeszcze potrzeba okien.
Aha, i co w związku z tym?
A nic, tak tylko mówię. Jakby ci się nudziło.
Że... Tak, i mam piach zbierać teraz, tak?
To ty powiedziałeś, ale jak chcesz, to chętnie.
Okej. Spoko, już sobie zrobiłem z Karimirim łoże małżeńskie.
Omg.
What? I tak się rodzą plotki.
Oje! <laughs> Chodźmy może spać.
<laughs>
Chwila, czekajcie, nie. Nie zostawię tego tak. Już możemy iść spać.
Teraz wiedziałem, że tak skończysz.
<laughs> Musiałem.
Podejrzewam. <clears throat>
Spalę ci tą chałupę tam.